Ale żem pomysła zrobił.
Nie, no serio.
No nie mamy tułowia.
Kurde, muszę dokupić albo nie wiem. Ale nie wiem.
Karol mi dał... Oj, sorry. Karol mi dał to. I to, ale to po prostu na pamiątkę tego dnia.
Ej, kilka rzeczy. I wojanki. I ciastka.
<laughs> Jak on wstanie i tutaj pójdzie w nocy.
O, jak to widać tu.
Nie widać.
Jo! Ciemno to? O. O, migający się włączy.
Dobra. <laughs> Włażę tam. Ej, nagraj mnie. Ja szkieletonka na razie wyciągam i ja tam wchodzę. Jak wyglądam? Czy ja bym strasznie wyglądał?
<laughs> Ja.
Strasznie bym wyglądał.
Dobra. Patrzcie, tu jest taka czacha.
Na imprezie halloweenowej 30
Taki jak ten 6-7 Kid.
będę z Karolem robił imprezę halloweenową i
Ten. A, 6-7. Nie wiem. Mhm. O, taki ma. O. Kaczacha. A ty co robisz? Ręce, nogi.
chowam się tutaj. Ej, tutaj możesz się chować. Zazdro ja. Ja mam tylko pod biurkiem, ale tam jest raz.
Ej, widać cię.
Ale nie tak dobrze jak tu. Ej, dawaj tylko ręce i głowę robimy tutaj.
Dobra.
Bo nogi się nie przydają.
A, chodź tu. Ma rękę.
Nog.
Nogi takie, jakby potopi mnie.
Daj, gdzieś ustawimy nogi.
Patrz to! Kurde, szkoda, że tego nie ma tu łowia, nie? Co to jest? Co to jest?
Pokaż jeszcze tu. Pizza przyjechała.
Pizzeria, poczekaj, poczekaj. Mogę wyjść, czy...
Dobra, nara widzowie.
No.